Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. W tym wyjątkowym dniu chciałabym życzyć Wam wspaniałych świąt Bożego Narodzenia oraz udanego Sylwestra i szczęśliwego Nowego Roku. Grudzień to czas, kiedy w wielu miastach pojawiają się świąteczne jarmarki. Ja je bardzo lubię. Niestety w tym roku na żaden nie mogłam się wybrać, dlatego też poprosiłam innych blogerów i vlogerów mieszkających w Szwajcarii, aby zrobili to za mnie i dzięki temu, abym ja razem z nimi mogła pokazać Wam, jak fajnie wyglądają świąteczne jarmarki w Szwajcarii. Zapraszam do oglądania.
Cześć, tu Wini i Joasia z kanału Emigranda T V. Jesteśmy właśnie na dworcu głównym w Zurychu i zaraz pokażemy Wam, jak wygląda tutejszy market świąteczny. Zapraszamy!
O, a tutaj jest polskie stoisko.
Zapraszamy, tak, zapraszamy na bigos, żurek i e, piero, pierożki.
I pierogi.
Jesteśmy w samym centrum jarmarku na dworcu przy ogromnej choince sponsorowanej przez Swarovskiego, obwieszonej kryształkami, która każdego roku wygląda tak samo, więc właśnie teraz pokazujemy Wam tak naprawdę zbliżenia, które nagraliśmy w zeszłym roku, ale nie ma różnicy.
Cześć, tu Blanka. Dzisiaj wraz z rodziną zapraszam Was na randkę z frankiem szwajcarskim do Berna. W Bernie są trzy targi bożonarodzeniowe. Największy jest w okolicach parlamentu, ale najfajniejsze są te przy katedrze Münster. Dzisiaj jest wtorek, godzina piętnasta, więc nie jest to najlepszy dzień targowy. Umów nie ma, ale oczywiście najwięcej osób przy stoisku z grzanym winem.
Siemka, e, tu Gosia fitblogerka, z kanału fitblogerka. E, byłam właśnie na jarmarku przy Werdmühleplatz, to się chyba nazywa, to jest przy Bahnhofstrasse niedaleko. Taki malutki, malutki jarmark, w którym nie ma za dużo ludzi. I serdecznie Was zapraszam, żebyście zobaczyli, jak on wygląda.
Nie ma to jak pierogi. Miam, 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 miam. Dzień dobry, kochani, z tej strony ciotka z kanału Kulturowa. Zapraszam Was dzisiaj na Stare Miasto. Jest to właśnie też jarmark świąteczny. Można znaleźć bardzo dużo ciekawych rzeczy, w tym grzane wino. Na zdrowie!
Zabiorę Was na jarmark świąteczny na Belleville. E, mój ulubiony. E, nie taki znowu e, stary, bo dopiero co dwuletni, czyli świeżynka e, w porównaniu do pozostałych. E, tutaj wystawia się, jak widzicie, jest e, blisko ulicy, więc jest bardzo głośno, ale wystawiają się tutaj e, sprzedawcy ze wszystkim w zasadzie, bo i od rękodzieła, po mydełka, po słodycze i po coś do picia. E, jest tutaj straganów około, około stu. I ciekawostką jest to, że za każdy dzień, za metr kwadratowy płaci się dziewięć franków. Teraz chodźcie, pokażę Wam, co tutaj jest. Jest pełno ludzi eee, i wszyscy się zaczynają już przechadzać, robi się ciasno. Mijamy pierwszy stragan, a w zasadzie taki domek, w którym od zawsze są, e, rok temu też, dwa lata temu też, zabawki. Proszę zobaczyć, jakie piękne, drewniane. Wszystko w ogóle wykonane ręcznie, no pięknie, po prostu. E, idziemy dalej, tutaj można zjeść oczywiście, bo tutaj w ogóle można dostać w zasadzie każdą kuchnię, włoską, trochę meksykańskiej, raclette, kebab, wszystko tutaj jest. Jak widzicie, proszę bardzo, konsumują panie. No i wchodzimy sobie.
Na jarmark.
Cześć! Cześć. Auslanderka w Szwajcarii. Ta mała i ta duża zapraszają Was dzisiaj na spacer po jarmarku bożonarodzeniowym w Sankt Gallen. Miłej zabawy! <laughs>